Panie ministrze, może pan jeszcze chwileczkę zostanie, bo będzie dodatkowe pytanie, dlatego że pan też, opowiadając o tych liczbach, nie odniósł się do konkretnego pytania.
Panie ministrze, raz jeszcze zadam panu pytanie. Jak to się dzieje, że pięć lat rządzicie i wybudowaliście, wyremontowaliście sto dwadzieścia kilometrów wałów przeciwpowodziowych? Tak, ma pan rację, na wałach się znacie, tylko nie na przeciwpowodziowych. Natomiast druga sprawa. Po co mamy pytać o pogłębianie Wisły w okolicach Płocka, skoro wasi ludzie mówią, że to pogłębianie się odbywa, a nic się tam nie dzieje. Nic się tam nie dzieje. Żeby pan do, dobrze zdawał sobie sprawę, może pan nie jest wprowadzony w te tematy. Może, może po prostu pana ludzie oszukują pana. Natomiast w ostatnim roku nie działo się tam kompletnie nic. Pana pracownicy natomiast mówią, że pogłębialiście Wisłę w okolicach Płocka. I to jest całe, to są wszelkie fakty dotyczące tego, co wy robicie, jeżeli chodzi o ochronę przeciwpowodziową. Jedna kpina z tego, co zrobiliście z bardzo fundamentalnej kwestii. Ale mówiąc zupełnie szczerze, czego spodziewać się po instytucji, którą już na samym początku, jak została powołana, wasz, na, wasza Najwyższa Izba Kontroli określiła, że to jest instytucja z grzechem pierworodnym, bez żadnego przygotowania, przygotowana w chaosie i bałaganie.